Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale, a dzisiaj zrobimy sobie aktualizację stajni i trochę akcesoriów. Ogólnie to akcesoria teraz sobie trzymam na tej półeczce, którą zwykle biorę na zawody na sprzedaż, więc one są wszystkie pochowane sobie tutaj po pudełkach, jak widzicie jest tego naprawdę sporo, więc jeśli ktoś szuka czegoś konkretnego, to śmiało piszcie, mam jeszcze dużo czapeczek, sporo ogłowi takich zestawów oraz tutaj mam jeszcze troszkę naczółków mi zostało, to Wam mogę pokazać. Zostały mi naprawdę dosłownie ostatnie sztuki tych naczółków, bo większość mi się wyprzedała właśnie na zawodach, za co Wam mega dziękuję. Także szczególnie jeszcze te dwa mi się bardzo podobają. Tu mamy taki zielony, taki zwykły z koroną. Tutaj jest niebieski z takimi srebrnymi wstawkami, taki elegancki zielony, dwa złoto-żółte i jeden jeszcze taki klasyczny srebrny, który w ogóle był silverka. Także zastanawiam się, czy go sobie jeszcze nie zachować, ale na razie Silver ma założony tęczowy chyba, albo niebieski, co zaraz zresztą zobaczycie. Więc akcesoria i reszta rzeczy siedzi sobie na razie tam z boku. Jeszcze chcę Wam pokazać, jakie charmsiki mamy. Tutaj mamy standardowo misie, które mi jeszcze zostały, ale chciałabym Wam pokazać moje nowości w przypadku charmsów. Są tutaj takie muszelki z brokatem. Mamy letnie klapeczki takie a la kroksiki, mega, mega urocze. Oraz mamy świnki w różnych pozach. Tutaj mamy na przykład taką siedzącą świnkę, były chyba, o właśnie, jeszcze tutaj jest na przykład taka leżąca. Także jeśli Wasz konik zachowuje się czasem jak świnka, to definitywnie to są charmsiki dla Was. E, tutaj mam jeszcze w ogóle takie mega niedoceniane, a ja je uwielbiam. Mam takie metalowe z konikami pony oraz z motylkociemkami, motylki i ćmy właśnie takie. I one są metalowe, mega ładnie błyszczące, także takie nowości z charmsów i już przechodzimy do stricte stajni. Zaczniemy sobie standardowo od siodlarni. Tutaj za wiele się nie zmieniło oprócz nowych rzeczy. Tam jest jakaś stara derka. Tutaj praktycznie wszystko to, co było, zostało. Tutaj mamy na przykład kantarek od Saszy, jakieś rzeczy takie z zawodów, które powygrywałam. Tutaj mi odpadła półeczka, więc na razie sobie siedzi tu na dole. Tu mamy nauszniczki, które dostałam oraz wygrałam. Tutaj też mamy jakieś nagrody z zawodów, które sobie zostawiam na pamiątkę. Tutaj mamy jeszcze ciasteczka od Saszy właśnie. I tutaj mamy półeczki, je trzeba zaktualizować, bo Cheryl już nie ma, więc tutaj musi być Kowcia. Mamy Severusa, który w tym momencie służy mi do szycia akcesoriów dla Was, także jest w innym pokoju. No i mamy Silverka, tutaj wisi jego kantar oraz stary napierśnik. Tutaj mamy ogłowie, które również dostałam. I tutaj mamy wygrany napierśnik z zawodu. Na razie wieszaczek Cheryl jest pusty. Tak jak mówię, muszę tutaj inną tabliczkę z imieniem nakleić.
No i przechodząc sobie do koni, tutaj mam wielki worek z konikami na sprzedaż, ale zobaczmy sobie, co słychać u moich stałych bywalców. Jeszcze tutaj na wieszaczkach również mam pod ręką rzeczy, które dostałam od Was oraz rzeczy z współpracy. Tutaj mamy śliczny kantarek od Rose Original oraz również uwiąz, tak, uwiąz do niego, taki pleciony. I tutaj mamy komplecik od Saszy, też niebieski kantarek z Cordeo, z tego co pamiętam. Tak jest, mamy tutaj Cordeo, właśnie kantarek, yy, chyba napierśnik, z tego co pamiętam, albo jeszcze jeden kantarek, tak, tu jest jeszcze jeden kantar i z tyłu mamy halterek, także tutaj mamy niebieskie oraz różowe kompleciki. I teraz przechodząc do stajni, zaczynamy sobie od Kowci. Kowcia w tym momencie nie jest ubrana ani trochę, że tak to powiem. Stoi sobie bez żadnego sprzęciku w boksie, na razie sobie odpoczywa, być może wystartuje na niej niedługo jakieś ujeżdżenie, ale też zastanawiam się szczerze nad jej sprzedażą, także na razie sobie stoi i czeka na moją decyzję. Zobaczymy, czy uda mi się jakiegoś nowego ujeżdżeniowego konika fajnego uszyć. Jak na razie no stoi i czeka być może na jakąś ofertę nowego domku. Następnego mamy Cheetosa, który jest jeszcze w outficie po zawodach. I jest to outfit z Rainbow Competition i tak samo byłam też ostatnio w Elanosie w tym samym outficie, więc mamy jeszcze tęczowy naczółek po Rainbow, mamy białe kokardki jak na ujeżdżeniowca przystało. Tutaj mamy mój charmsik ze szczęśliwym oczkiem proroka, takim ala coś w tym stylu od Velgo, z tego co dobrze pamiętam. Mamy właśnie białe kokardki w koreczkach, mamy derkę, żeby się nie zbrudził chłopaczyna. Tutaj mamy charmsik wygrany, no i moje ogłowie, także chłopaczyna na razie sobie czeka w ogłowiu i w pełnym outficie, w gotowości być może na jakieś następne zawody. Nie chcę zapeszać i mówić, ale być może raczej na pewno pojawię się na P S A Competition oraz bardzo bym chciała, być może uda mi się wybrać na Aero, ale to jeszcze nie jest takie pewne. Jak tylko pojawię się ze stoiskiem, no to ujeżdżenie też postaram się wystartować, o ile jeszcze będą miejsca, także na razie szykujemy się na P S A Competition, więc zostaje ten outfit, pewnie będziemy na czułek zmieniać na jakiś inny. Może zmienię konia, jeszcze nie wiem, czy nie wystartuję na wanilce, ale to wszystko się okaże. Na razie sobie siedzi, e, tak po prostu mi się go nie chce rozbierać, więc siedzi sobie w stajni w tym outficie. I teraz czas na mojego kochanego, cudownego, przecudownego Silverka, który jest ze mną już naprawdę uhuhu, długo. Możecie dać znać, e, ci, którzy śledzą mnie dłużej, kilka lat, na pewno go pamiętają, pewnie jeszcze w białej grzywie, ale jest to na pewno koń, który zostaje u mnie na dożywocie. No i jest to mój jedyny w tym momencie konik skokowy.
No i w Elanosie byłam właśnie w takim niebieskim outficie. Tutaj mamy napierśnik śliczny, który udało mi się wygrać właśnie na Rainbow Competition, więc pod niego zrobiłam niebieski outficik. Mamy niebieskie kokardki, charmsiki również z oczkiem proroka na szczęście oraz niebieski naczółek i tutaj charmsik z Rainbow Dash, tak mi się wydaje. Właśnie też na szczęście, żebyśmy latali wysoko tak tematycznie ze skrzydełkami. Tu mam jeszcze jakieś smyczki z P Z J-u, takie ala wodze, bo one mają w sumie dwa karabinczyki, więc mogę ich też używać jako wodze. I to jest mój podstawowy skład mojej stajni. A teraz zobaczmy koniki na sprzedaż. Będziemy losować sobie po kolei koniki. Część z nich jest w sprzęcie, bo część z nich leci do nowego domku ze sprzętem, a część jeszcze nie ma sprzęciku, a więc pierwszą, pierwszym rzutem są takie oto kucyczki A pięć. Zrobiłam, robię całą rodzinkę, jestem w trakcie szycia kolejnych. Także mamy tutaj pierwszego pana chyba, tak mi się wydaje, wydaje, wygląda mi na ogierka albo na wołacha. Właśnie z uroczym irokezem. Jest to przeuroczy kucyk, one w ogóle będą świetne do potęgi skoku i do wyższych skoków, bo są naprawdę mega, mega lekkie. Kolejny z rodzinki kucyków, tym razem troszeczkę jaśniejszy. I one w ogóle mają wszystkie oczka ze skóry, takie fajne, kolorowe robione. Ostatnio wpadłam w szał robienia właśnie kolorowych oczek ze skóry, więc mamy kolejnego do rodzinki kucyków. I został mi jeszcze jeden kucyk, z tego co pamiętam, tak jest. Tym, tym razem z taką bardzo dużą odmianką na pyszczku oraz z wyprostowanymi włosami z włóczki, więc one są bardziej realistyczne. Jest też troszkę mocniej wycieniowany i wygląda tak oto w ten sposób, także to jest takie na razie złote trio, złoto-brązowe i będą kolejne małe kucyczki, także kto chce świetnego konika do potęgi skoku. One się praktycznie mieszczą na kartkach A cztery, więc na zawodach nie powinno być z nimi problemu. No to śmiało zapraszam, one są leciutkie, malutkie i mega zgrabne. Następny z nowych koników jest to taki oto siwek, on tu już ma przygotowane kokardki, właśnie leci z takim zestawem kokardek i z ogłowiem do nowego domku. Jest ślicznie wycieniowany. Zrobiłam nowy sposób na chrapki. Testowałam właśnie na nim, jak one wyjdą. Są takie trochę realistyczne, ale jednak w miarę płaskie, więc nie wyglądają przesadnie. Według mnie wyglądają spoko. Na następnym koniu jeszcze spróbuję inną metodę i będziemy patrzeć, co będzie lepiej wyglądać, ale tutaj właśnie chciałam głównie przetestować ten taki bardziej płaski sposób na chrapy i nowy sposób cieniowania. W tym ogłowiu nie widać go całego, ale pyszczek mi się bardzo, bardzo podoba z tym różowymi wstawkami. Także taki oto siwek, trochę bardziej ujeżdżeniowy, ale na skoki również się nada, bo to jest taki w miarę wszechstronny szablon. Możecie sobie go o, zobaczyć. Jest płaściutki, leciutki i ma krótką, w miarę sportową grzywę, także na koreczki będzie ok.
Nie wiem, czy lekko nie za krótka, ale styl kucyki, wydaje mi się, że w kucykach będzie najlepiej wyglądać, więc taki większy konik do skoków oraz do ujeżdżenia również na sprzedaż. No i zostały mi ostatnie dwa. Tutaj mamy, ojeju, uszy mu się aż trochę odgniotły od tego siedzenia w torbie. Mamy tutaj takiego klasycznego szaraczka z jabłuszkami. To już jest standardowa A trójeczka, więc jest on duży. Wydaje mi się, że do ujeżdżenia oraz do niższych skoków będzie bardzo spoko i on leci do domku z kijkiem. No i mamy naszą gwiazdę, czyli realistycznego fiordzika, który mi się mega, mega podoba. Zobaczcie tylko na tą grzywę realistyczną. I jest on również trochę większych rozmiarów, a trójeczka leci do domku również z dopasowanym ogłowiem i z tym ślicznym naczółkiem. I ma też takie śliczne, realistyczne oczka, lekko wycieniowane na szaro. Także tak wygląda cała gromadka koników na sprzedaż. One są na moim Vinted oraz O L X-ie, gdyby ktoś chciał. Także dajcie znać. Już niedługo postaram się wrzucić te vlogi z ostatnich zawodów, bo naprawdę dosyć długo się zabieram za montowanie tego, ale mam nadzieję, że będzie warto czekać. Także taka szybka aktualizacja. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia, cześć i pa pa!